To znowu ja, tym razem z tematem, o który prosiło mnie kilka osób. Chodzi o naszych braci młodszych, o zwierzęta, o inne istoty żywe, z którymi żyjemy na tej planecie, w tej galaktyce, w kosmosie materialnym. Czy zwierzęta mają karmę? Dlaczego zwierzęta zabijają i zjadają ciała jedne drugich? Dlaczego duże ryby połykają małe ryby? Jak to jest, że Bóg stworzył niedoskonały wszechświat, w którym jeden zjada drugiego, silniejszy zabija słabszego, szybszy dogania powolniejszego? Nie widzimy w tym boskości, bo nie ma w tym sprawiedliwości. Zacznijmy od początku. Początkiem jest zawsze wieczna teraźniejszość. Wszystko dzieje się teraz i tutaj. W tej teraźniejszości, w boskiej teraźniejszości, nie istniała materia, jaką znamy obecnie, czyli aż tak wielkie zgęszczenie energii, agregat. Zwierzęta nie mogą mieć karmy, ponieważ zwierzęta żyją w swoim królestwie. Wymiary, o których mówi fizyka, to Królestwa Boże. Każdy z nas należy do jakiegoś królestwa, ponieważ cały wszechświat jest królestwem. Jest jeden król, jeden ojciec, jeden stwórca i jeden Bóg. Mimo to, że składa się z dwóch cząsteczek, pozytywu i negatywu, yin i yang. To jest ojciec, matka. Dlatego jest napisane, będziesz czcić ojca, matkę swego i swą. Nie ojca i matkę, bo wtedy mówilibyśmy o dwóch istotach. Mówimy o jednej. Zwierzęta są nosicielami życia, takiego samego, jednego, jedynego życia, jakim jest każdy z nas. Każda dusza, każdy duch jest żywym duchem na wzór i podobieństwo żywego ducha, który nas stworzył. Ale każdy z nas na planie ewolucji zajmuje swoje miejsce. Na tym planie mamy królestwo minerałów, królestwo flory, królestwo fauny i sztucznie stworzone genetyczne królestwo, które nazywa się królestwem ludzi.
Nad nami jest królestwo astralne, które powstało również sztucznie. I dopiero na samej górze, chociaż to dziwnie w kosmosie brzmi na górze i na dole, jest wokół nas i przenika nas i zawsze jest z nami, teraz, tutaj, królestwo zwane niebem, czystym eterem, boskością. Życie jest jedynym świętym we wszechświecie. To jest jedyna, wszech-, jedyna świętość. Każdy z nas jest nosicielem tej świętości. Wiedząc o tym, zdając sobie sprawę z tego, czując to świadomie w sobie, żyjemy w świętości, bo jesteśmy nosicielami świętości. Chrystus mówił, wy jesteście świątynią Świętego Ducha. Świętej świadomości, że życie jest święte. I wtedy ja jestem świątynią, żywą świątynią Świętego Ducha. Ciało, w które wchodzę i żyję w nim, zamienia mnie w świątynię Świętego Ducha. Aura wokół mnie promieniuje boskością, która płynie z mojego wnętrza, od Boga, przeze mnie, na zewnątrz i łączy mnie z każdym królestwem we wszechświecie, ze zwierzętami również. Zwierzęta stają się dla nas, którzy jesteśmy dla nich jak, jakby ich bogami, stają się dla nas zwierciadłem, tak jak ludzkość jest zwierciadłem dla tych genetyków, którzy zamknęli nas w ludzkich, genetycznych, ziemskich szatach. Zwierzęta pokazują nam swoim zachowaniem, jacy my jesteśmy naprawdę. Te zwierzęta, które są drapieżne, reflektują, odbijają naszą drapieżność. Na początku tego nie było i na końcu tego nie będzie i dlatego jest powiedziane, że na końcu znowu lew będzie z jagnięciem razem się bawił i będą leżeli obok siebie. Już dziś widzimy całą masę filmików na Facebooku, gdzie kotek bawi się z kolibrem albo z ptaszkiem i nie zagryza go, gdzie myszka bawi się z kotem i kot nie zagryza jej. Powoli znowu wracają obrazy normalności. Bóg nie stworzył niczego, co bazowałoby na pożeraniu materii z zewnątrz. To nie było boskim zamysłem ani boską wolą, żeby silniejszy gnębił lub zżerał smaczn- ze smakiem słabszego. My to robimy i zwierzęta będą to robić. Nawet w świecie flory, w świecie roślin coraz więcej powstaje roślin i drzew, które stają się krwiożercze, czyli przyklejają do siebie istotę żywą i wysysają z niej soki życia. Tak jak pewne urzędy, które działają w naszym świecie, które wysysają z nas soki życia. A my, przyklejeni do systemu, nie możemy na to nic poradzić. Możemy, zwierzęta nie mogą, a my tak. Ale to, co my robimy sobie nawzajem i co robią sobie zwierzęta dziś nawzajem, jesteśmy tym obciążeni my, jako bardziej świadome istoty. Choć zwierzęta są bliżej prawdy, bliżej natury, my oddaliliśmy się od natury i dlatego bierzemy na siebie odpowiedzialność za to, co bierze się, co dzieje się wokół nas. Jeżeli będziemy medytować nad pojęciem we mnie i wokoło mnie, nie ma miejsca na żadne negatywne zjawiska. Tak się stanie, prędzej czy później. Jeżeli nie rezygnujemy, jeżeli bawimy się w interpretację pewnych boskich praw, nie jest powiedziane nie zabijaj, jest powiedziane nie kradnij, nie jest powiedziane nie morduj. To znaczy nie powinieneś mordować kogoś, nie, natomiast zabijać można w dobrej intencji. Lub z głodu, lub w innych okolicznościach. Zostawiam to każdemu z was do przemyślenia. Ale pamiętajmy o jednym i nie zapominajmy tego, że każdy z nas jest żywą świątynią Świętego Ducha. Każdy z nas, tak jak i zwierzęta, rośliny i minerały, żyje i oddycha, czyli życie oddycha poprzez nas, poprzez zwierzę, wszędzie jest wszechobecna świadomość. Ja jestem życiem. My jesteśmy życiem. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.